O Michale, patrz jaki piękny grzybek. To chyba ołowiaczek.
No, pokaż, co tam masz. O, a z 1 grama? No to się nam fajnie pofarciło. Wiesz co, Marcin? Też myślałem, jak zrobić, żeby nam amunicja grzybkowała. No i wpadłem na niezły pomysł.
Jak, Michale?
Ołów z Czarnobyla.
Uprzedź mnie, Michał, żebym w życiu nie zabierał cię na grzyby.
Sam pójdę.
Przed użyciem broni czarnoprochowej zapoznaj się z zasadami bezpieczeństwa. Pamiętaj, że żadna broń nie strzela celnie sama. Tylko na strzelnicy możesz dokładnie poznać charakterystykę strzału swojej broni i pracować nad swoimi umiejętnościami, aby osiągnąć mistrzowską celność. Korzystanie z broni czarnoprochowej wymaga odpowiedzialności i szacunku zarówno dla samej broni, jak i dla otoczenia.
Witamy w kolejnym odcinku ze stajni Saguaro-Arms. Kiedyś obiecywaliśmy, że pokażemy Derringery jednolufowe. Przyszedł czas, bo był czas. Zrobimy krótką relację. Michale, witam Cię gorąco w tym odcinku <laughs> serialu.
To serialu, tak? <laughs> W zasadzie serial.
Mam nadzieję, że uda nam się cyklicznie nadgonić modę na sukces. Dzisiejszymi bohaterami oprócz nas są Derringery serii Unicorn, czyli Derringery jednolufowe. Michale, powiedz, która lufa tutaj się ostała? Czy dolna, czy górna?
No, Czesi zostawili, tak, zostawili górną lufę, dolną obcięli, przenieśli muszkę. Bardzo fajnie to jest zrobione i rozwiązane. Muszka jest na ramie, czyli wszystko jest tutaj na stałe.
Muszka i szczerbinka.
Muszka i szczerbinka, oczywiście. Muszka i szczerbinka jest na ramie. Zaleta tego, że nie mamy jednej lufy, znaczy, że mamy tylko jedną, zawsze strzela w to samo miejsce. Już nie mamy tak, że lewa, a właściwie górna i dolna lufa strzela wyżej i niżej. Z tej broni można naprawdę powtarzalnie strzelać.
Derringer. Tu jest troszeczkę inny kominek.
Tak, no właśnie nasi koledzy Czesi z firmy Great Gun zrobili duży taki kominek. Kominek właściwie jest średnicy lufy, co po odkręceniu go pozwala nam bardzo fajnie wyczyścić ten przewód lufy, bo to jest praktycznie na przelot, bardzo fajnie się to czyści. Oczywiście do tego jest odpowiedni dedykowany kluczyk.
Co powiesz o ramie? To jest rama klasycznej 45, bo
Nie, to jest ta rama mniejsza. Rama mniejsza, czyli rama dziewiątki albo rama Derringera D-Mini. To chodzi o to, żeby to było małe i kompaktowe. No i faktycznie to małe i kompaktowe jest. No proszę zobaczyć, to waży pewnie jakieś 250 gramów. Lekki jak motylek. I po włożeniu do małej kaburki naprawdę prezentuje się to świetnie.
Aczkolwiek jest to kaliber 45, więc to już spora energia. Mamy też oczywiście dziewiątkę. Jest cała w ogóle linia, tak? Czyli mamy kaliber 45, kaliber 9 mm i długości luf od 2,5, to jest 2,5. Tutaj mamy dziewiątkę w 3 calach. Te krótkie nas tu szczególnie jakoś tak rajcują.
54 mamy, ale nie przy sobie.
Nie przy sobie, ale to nie z tego modelu.
No.
Jest później 3,5 cala i 4 cale. Tak się mniej więcej te długości luf kształtują. I szczerze powiem, no, dla mnie te są najfajniejsze, najbardziej derringerowe.
Najbardziej derringerowe, najbardziej kieszonkowe z tego, co do tej pory widziałem.
Mhm.
Ale to nie wszystko. Doszły mnie słuchy, że zaplanowałeś specjalną kokilę i pociski do tych Derringerów.
Tak. Jeżeli chodzi o 45, to zawsze czułem pewien niedosyt, ładując kulkami, bo to taka mała ta energia była. Natomiast używając pocisków typu Real, dość trudno to się ładowało. Oczywiście z takich pocisków ta energia jest naprawdę duża, bo te pociski są ciężkie, 200 albo 250 grainów, ale postanowiliśmy wymyśleć coś, co by się fajnie ładowało, a jednocześnie miało już większą energię, większą masę. I w ten sposób powstały takie pociski z serii Conical Max. Jest to pocisk konikalny z dużym rowkiem smarowniczym, którego podstawa jest na tyle mała, że jesteśmy w stanie wepchnąć palcem do środka, a górę używając, można docisnąć to oczywiście o stół lub używając małego pobojczyka można to spokojnie dosunąć. Takie pociski wyglądają tak. Tak, to jest cała seria pocisków de facto i do Derringerów 9 mm i do Piety zrobiliśmy w kalibrze 36 i 44. Bardzo fajne pociski de facto.
W małym skrócie, co dzisiaj będzie w odcinku? Dzisiaj mamy, to jest lufa 2,5 cala, 45 z pocisków.
To jest lufa 2,5, postrzelamy z tego do tarczy.
Pomierzymy trochę energii, popróbujemy troszeczkę z dystansem, no i zobaczymy, co jeszcze.
No, długi dystans, może spróbujemy, tak?
2,5 cala lufa.
Tak, to nie wiem, no 25 metrów myślę, że można spróbować.
To się nie godzi.
To się nie uda? Nie uda się, no to zobaczymy. Dobra, to teraz będzie pierwszy strzał.
No pięknie, dziesiąteczka. Widzicie, kurde?
Tak?
Tak. System amerykańskiego kijka działa. Coś mi wyrwało z ręki. Troszeczkę poniżej. Czyli trochę wyżej trzeba celować. Powiem wam, że naprawdę fajnie to strzela, kurczę. Takie małe i takie celne.
<laughs> 10 minut, o kurwa, gdzie to celować?
No nie no, wiesz, no to Marcin, no jak z czymś nowym zaczynasz, to zawsze musisz to wyczuć, nie?
Ale zobacz, tutaj przynajmniej masz...
Tak jak Jurek mówił, tak jak nowa dziewczyna, musisz wyczuć, co lubi i później jedziesz.
Ale...
<laughs>
Chyba mamy dubla.
Tak, o kurde.
Mamy dubla. O kurwa, pięknie.
Bardzo ładny komentarz. Znaczy, że dobrze chyba. <laughs> To powiem wam, że no <laughs> ładnie. Nie powiem, że zupełnie pierwsze 5 strzałów, bo najpierw oddaliśmy jeszcze 3 strzały tutaj, żeby zobaczyć, gdzie ten pistolet strzela. Okazało się, że musimy no, te 30 cm niżej celować. No, akurat fajnie, bo po prostu celowaliśmy tutaj w dolną krawędź. No i tu wszystko wchodziło. Dobra, no mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj weszły dwa. 5 strzałów, skupienie 5 cm. Trzeba przyznać, że robi to wrażenie. Lufa 2,5 cala, 1 gram prochu i tu jest 5 strzałów. 5 strzałów na 9 metrów. Tak mały pistolet. Jak dla mnie rewelacja. Teraz mamy załadowane 2 gramy i przywalimy sobie w dyńkę. Zobaczymy, co tej dyńce się stanie. Zobaczymy zresztą, jak to strzela.
No.
<laughs> Dobra. Załadowaliśmy 2 gramy. Conical Max Derringer. No i zobaczymy, jaką to ma energię. Tu w zasadzie zostało 2 cm <laughs> wolnej lufy. Zobaczymy, jak to się rozpędzi. Trochę trudno złapać, bo to na jeden palec, no ale życie nie jest lekkie. Czyżbym trafił dynię przy okazji? Trafiłem? <laughs> Dobra. <laughs> 562 stopy na sekundę. No dobra, zobaczmy jeszcze raz. Bardzo fajnie, 565. Bardzo podobnie. Powtarzalnie 565 stóp.
Znowu!
561, słuchajcie, ale powtarzalnie, coś niesamowitego. To jest praktycznie prawie do 1 metra na sekundę. To <laughs> zadziwiony jestem. <laughs> No i przy okazji <laughs> dynia, która stała za chrono, dostała 3 razy powtarzalnie. Tak ją troszeczkę kuku jej zrobiło. Słuchajcie, tu są 3 strzały w jedno miejsce, ale jaja. A wiecie co? Te nasionka tu się rozsypie i to wyrośnie, wiecie? Nie, ja nie żartuję. 307. 307 stóp na sekundę. 334. 331. Sukces wczorajszego strzelania na 10 metrów zachęcił nas do wypróbowania tego malucha na większej odległości. To spróbujmy od razu na 20 metrów. A może jeszcze parę słów o celowaniu. Wczoraj zauważyliśmy, że te przyrządy przy ładunku 1 grama i dość ciężkim pocisku, ten strzał jednak góruje jakieś 30 cm do góry na 10 metrach. Na 20 myślę, że może być to troszeczkę więcej, ale pocisk już może zacząć opadać. No zaraz sprawdzimy. Będziemy celowali w dolną krawędź tarczy. Powtórzymy to jeszcze raz chyba, nie?
Mhm.
Jestem w szoku. <laughs> Dwa strzały na 20 metrów. Pięknie wchodzą w tarczę. No to spróbujmy na 40. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Dobra, oddaliśmy dwa strzały na 20 metrów. To są te dwa strzały i dokładnie celując w to samo miejsce, czyli w dolną krawędź tutaj, mniej więcej w ten czarny punkt, dwa strzały na 40 metrów, czyli w zasadzie widzimy 20 czy 40 metrów, jest to ten sam poziom, czyli pocisk już zaczyna, wznosił się, teraz w zasadzie chyba zaczyna opadać. Ale to dobrze, bo ja myślę, że z tego małego możemy spróbować nawet na 100 metrów. Co strzelamy teraz na 50 metrów, na 20 i na 40 wchodziło wszystko w blachę. Zobaczmy na 50 metrów. No trafione, trafione. Dobra, to jeszcze raz. <laughs>
Cyk.
A proszę bardzo, oto wyniki strzelania z tego malucha. Mamy dwa strzały. Tu oddaliśmy na 20 metrów, celując w dolną krawędź, tutaj w ten czarny punkt. Później oddaliśmy dwa strzały na 40 metrów, weszło mniej więcej w to samo. No, później przesunęliśmy się jeszcze dalej na 50 metrów i okazało się, że po pierwsze idzie jeszcze bardziej do góry, a po drugie już musimy celować gdzieś mniej więcej tutaj w tą okolicę. Przyznam, że to ja chyba już popełniam drobny błąd, no bo przy tej długości lufy i przy tak ciasnych przyrządach to nawet przy drobnym słońcu to łatwo popełnić ten błąd. W każdym razie celując tutaj, dwa strzały trafiły nam tutaj. No pięknie, pięknie, taki mały, mały, ale działa. <laughs> Tak szczerze powiedziawszy, on w dalszym ciągu idzie do góry. Ciekawi mnie, gdzie jest zero. Czy jeżeli byśmy ustawili tą tarczę na 100 metrach, to być może pociski by już zaczęły opadać i byśmy celowali w punkt na 100 metrach. No, ciekawy pomysł. <laughs> 100 metrów z takim maluchem.
No wow, po prostu wow. Te trzy litery cisną mi się na usta. To jest niemożliwe, żeby z 2,5 cala lufy tak powtarzalnie strzelać. Najpierw, tak jak widzieliście, strzeliliśmy na 9 kroków Michała. Piękne skupienie. Jak to zrobiłeś?
No, najpierw strzeliłem wcześniej 3 razy, tak, zobaczyłem, gdzie ta broń strzela. Okazało się, że strzela 30 cm do góry przy tej naważce i przy tym pocisku. Jak już wiemy, gdzie ona strzela, no to wystarczy odpowiednią korektę wykonać i trafiamy tam, gdzie chcemy.
<laughs> 9 kroków to za mało. Tak jak widzieliście, odsunęliśmy się o 20 dużych kroków, potem o 40, nawet pokusił się Michał o 50.
Skończyliśmy na 50 metrów, tak? No, na 50 metrów okazało się, że już trzeba celować dość mocno do dołu. No i lekko w prawo, bo ja chyba popełniam też troszeczkę drobny błąd przy ściąganiu tak małego spustu, bo trzeba zaznaczyć jedną rzecz. To jest broń faktycznie do ostatniej szansy, to jest broń do samoobrony, to jest broń jednego strzału, to nie jest broń tarczowa. Więc dla wielu osób ściąganie spustu palcem wskazującym może okazać się trudne. Dla mnie też było troszeczkę niewygodne, więc spróbowałem czegoś nietypowego, czyli ściągania spustu środkowym palcem i okazało się, że tak lepiej mi się trzyma broń i strzela się celniej. To już każdy musi znaleźć swoją technikę. Co tam jeszcze? Przy strzelaniu z jednej ręki trzeba mocno tą broń trzymać. No bo przy tym jednym gramie i ciężkim pocisku już troszeczkę się zaczyna wyrywać.
50 metrów dało się, aczkolwiek na te 9 metrów, które strzelaliśmy, piękne skupienie. Ta broń jest niezwykle celna, zadziwiająco celna. Tak jak udało nam się też niezłą energię z tego wyciągnąć.
To sobie policzymy. To było z jednego grama to było chyba 330 stóp na sekundę przy tym pocisku konikalnym, a z 2 gramów to było już 560, tak.
560, ale powtarzalne.
No to policzymy. Bardzo powtarzalne.
Powtarzalna energia na ważka z prochownicy, bardzo, bardzo, bardzo fajnie.
To też mnie zadziwiło. Idealnie powtarzalna naważka.
Czyli Derringer, Great Gun, Unicorn, jedna lufa. Jeszcze bardziej odchudzony, jeszcze bardziej poręczny, przy tym tak samo skuteczny i celny.
No i co? Trzeba przyznać, że to najtańsza, warta polecenia broń czarnoprochowa, prawda?
Obecnie, przy czym idealnie zrobiona i prosto zrobiona. Tu się już w ogóle nie ma co popsuć.
No tak, lufa, kurek i spust. No i mały uchwycik. <laughs> Dobra.
Zapraszamy do odwiedzin naszego kanału. Zobaczcie sobie ofertę na stronie. Będziemy starali się, żeby tych Derringerów nigdy nie zabrakło. Jesteśmy głównym przedstawicielem naszych kolegów z Czech.
Bo już ich więcej nie będzie na razie.
Nie będzie.
Nie, to skończyli z
Kupujcie póki moso! <laughs> Dziękujemy za poświęcony czas. Mam nadzieję, że subskrybujecie nasz kanał. Troszkę nas nie było, ale postaramy się to szybko nadrobić. Mamy sporo nowości, sporo nowych planów. Idzie wiosna, dzień dłuższy, więc będziemy się częściej pojawiać. Dziękujemy za poświęcony czas ze stajni Saguaro,
Icha.
<laughs> El Kopyto i Saguaro Mike. Widzimy się w kolejnym odcinku.
Na razie.